No siemanko, witam serdecznie, Michał z tej strony moneymakesmoney. Dzisiaj zrobimy sobie wideo z cyklu AirDrop Info, ponieważ nagromadziło się tu informacji, mam tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, no mam tego dość sporo, więc polecimy sobie dzisiaj z airdropami, bo przecież to jest to, co lubimy najbardziej, więc nie przeciągając już zapraszam na intro! No właśnie, i lecimy. Zapraszam również na mojego bloga. Jest tutaj kilka ciekawych informacji, które serdecznie polecam sprawdzić, a tymczasem zaczynamy z kosmicznymi airdropami. Pierwszy airdrop dla Juno, tylko tutaj jest wymaganie, że trzeba trzymać ich NFT-ka. To są jakieś znudzone małpy na IBC Club. Sprawdźmy sobie, gdzie je można tutaj dostać. Hoppers.io to są NFT-ki na Juno. Więc mają oni tutaj dwie kolekcje tych małp i małp 3D również. I do tego jeszcze trzeba stejkować tutaj minimum 100 Juno. Snapshotu jeszcze nie było. A żeby sprawdzić, jak wyglądają te małpiszony, to zaraz tu sprawdzimy sobie. Tu są te zwykłe. Jeśli chodzi o zwykłe, no to floor price jest 6 Juno. 6 Juno to jest jakieś 36 dolarów. Jak one tu wyglądają? No nie są za specjalne te małpy. Znajdźmy te w 3D teraz. Tutaj są te 3D. Jeśli chodzi o 3D, no to cena jest tutaj 3, prawie 4 Juno. 4 Juno, czyli 23 dolary. I też raczej słabe są te małpy. Także nie wiem, czy jest to opłacalna inwestycja, zakup ich NFT po to, żeby dostać jakiś bananowy token. Zgaduję, że tutaj pomysł się wziął wiadomo skąd. Także lecimy dalej. Tutaj mamy airdrop od Void Protocol. Void Protocol miał być oryginalnie na Terra, teraz będzie na Osmosis i właśnie delegatorzy Osmosis dostaną airdrop od Void. Będzie to 10 milionów tokenów, a żeby się zakwalifikować, trzeba stakeować minimum jednego Osmo. Snapshot to be announced, ale w trzecim kwartale tego roku.
Dobra, więc pewnie sporo ludzi zgarnie ten airdrop, a my tymczasem lecimy dalej. Nomic. Nomic będzie miał swój drugi airdrop i jeśli stakeujecie, to warto by było używać tych delegatorów, no tych mniejszych delegatorów. Oni tutaj konkretnie nie dają żadnych instrukcji, ale mamy tutaj wskazówkę don't delegate all your stake to the biggest validators, to znaczy, żeby nie delegować całego naszego stake'u do tych największych delegatorów. Gata, na przykład Gata DAO to jest taki delegator, on tam jest poniżej 20 miejsca, więc też tam możecie wrzucić. Walczymy po prostu o decentralizację, także delegujcie do tych poniżej top 20 najlepiej. A my lecimy dalej. W ogóle Nomic fajny, fajny staking i tam teraz można nagrodami za ten staking Nomika są również bitcoiny. To znaczy nie bitcoiny, ale Satoshi, tak? Także fajnie to wygląda. Bitcoin zagląda do kosmosu. Chcemy bitcoina w kosmosie. Kolejny airdrop, tutaj Dimension XYZ. To są akurat plotki. Token będzie się nazywał DYM, Dime, ale to są akurat plotki, także tutaj nie wiadomo nic, nic w sumie tutaj nie wiadomo, nie mamy żadnych daty snapshotów, co tu mamy konkretnie stakeować, bardzo mało informacji, także nie ma co tutaj siedzieć, lecimy dalej. Airdrop od Polymer dla stakerów Secret, Juno i Osmo. Będzie to token na Secret Network i warto by było tutaj używać dexów, jak i dawać płynność i launch będzie w tym miesiącu. Kiedy był snapshot, o tym się jeszcze dowiemy. Tutaj może jakieś małe konkretne szczegóły, detale? Nie, raczej nic konkretnego tam nam nie dali. I tutaj mamy jeszcze kolejny airdrop, również na kosmosie, Solanian Network. Tutaj będziemy wynagradzać stakerów Secret i Atoma. Również będzie tutaj dodatkowy airdrop tego tokena SLN za uczestniczenie w różnych głosowaniach. I najprawdopodobniej launch będzie w czwartym kwartale tego wspaniałego roku. IBC Gang, tak jest, dobra. Tutaj jeszcze jest stary airdrop. Jeśli nie odbieraliście tego Litecoina, no to jest 11 dni, także to wam też podlinkuję. Może zapomnieliście, może macie jakiś drugi portfel, także możecie sobie sprawdzić, żeby wam to nie przepadło. Ten airdrop nie jest warty zbyt wiele, ale no lepiej mieć niż nie mieć. A ostatnio również robiliśmy dwa testnety. Jeden na Marginate Protocol. To jest taki protokół do zakładania różnych pozycji na dźwigni w górę lub w dół, czyli long albo short. Bardzo łatwy testnet jest u mnie na liście. Drugim testnetem było FunFury, również dodany kilka dni temu, jednak tutaj pewnie już się nie załapiecie na nagrody, bo te nagrody były tylko dla 1500 osób pierwszych. To w sumie nieważne.
I jeszcze dodatkowo tu jest taki fajny artykuł na Medium, Wam go podlinkuję, dla nowych osób, które dopiero zaczynają eksplorować właśnie ekosystem kosmosu. To jest 10 rzeczy, które należałoby zrobić po właśnie wystartowaniu w tą kosmiczną podróż. Więc zaczynajmy. Zaczynamy oczywiście od ściągnięcia portfelu Keplr i od założenia konta, zapisania sobie tych 12 słów kluczowych. Najlepiej w notatniku, schowania go gdzieś głęboko, tak żeby nikt nie miał do niego dostępu. Później zakupujemy sobie Atoma oczywiście. Może to być jakaś giełda scentralizowana albo zdecentralizowana, zależy czego tam używacie. Kilka linków do takich giełd, których ja używam, znajdziecie oczywiście w opisie. Tutaj na Messari są wyszczególnione różne pary, jeśli chodzi o Atoma. Mamy Binance, Coinbase, OKX, FTX, Kraken, Huobi. Nie ma tutaj Bybita na tej liście. A to dziwne, a Bybit serdecznie polecam. I dobrze, i później mamy punkt trzeci, czyli deponujemy naszego Atoma na DEXa Osmosis. Tutaj sobie wchodzimy na Assets, tutaj przy Atomie dajemy depozyt i wtedy możemy zacząć tradować na tej platformie. Warto sobie kupić trochę tego Osmo i trochę sobie zastejkować go. Zresztą tak jak widzieliście, no głównie większość tych airdropów idzie właśnie za Atoma, za Osmosis, za Juno i za Secret Network ostatnio bardzo dużo. Tak, i teraz punkt kolejny. Wymieniamy trochę Atoma na Osmosis. Mimo tego, że swapy na Osmosis są praktycznie darmowe, to należy mieć jakieś Osmosis na naszym portfelu Keplr, które nie jest zastejkowane. Dlatego na pewno warto jest dać jakieś pule płynności na tych podstawowych parach typu Osmo Atom, Osmo Juno, Osmo Secret i tak dalej. Jeśli chodzi o punkt piąty, to wypadałoby również zastejkować przynajmniej tych 10 atomów. No jeśli liczymy na airdropy, to ja bym powiedział, że nawet z 50 atomów by nam się przydało. Zresztą tak samo jak i całej reszty tych asetów. No i przy stejkowaniu oczywiście musimy wybrać jakiegoś walidatora. Ważne, żeby właśnie ten walidator miał uptime między 99 a 100%. Ważne, żeby jego komisja była tak no mniej więcej między 5 a 10%. I ważne jest również, żeby nie był to walidator giełdowy, czyli żeby to nie był na przykład Binance, Kraken albo któryś właśnie z tych walidatorów. Tutaj możemy sobie, jest cała lista i możemy sobie poczytać o nich. Niektórzy mają założone strony, niektórzy są bardzo pomocni, jak na przykład ten SG, albo gdzieś tutaj powinien być jeszcze Smart Stake, który ma bardzo fajną stronę z różnymi statystykami. Dobra, lecimy dalej. Seven. No tutaj jest właśnie o dokupieniu sobie trochę tych Innych asetów również. Również dobrze by było je zastejkować, po to, żeby się zakwalifikować na kolejne przyszłe airdropy. Później tutaj mamy dwie takie strony Explorery, plus tutaj mamy taką graficzną wersję właśnie blockchaina. Możemy się tym trochę pobawić. Możemy włączyć sobie 3D. Mamy tutaj oczywiście dane analityczne. Możemy sobie zobaczyć, ile jest przelewów z jednej sieci na drugą i tak dalej. Ta druga strona, która tutaj jest, to jest Mintscan, to jest Explorer do sieci, więc na przykład jeśli chcielibyście sobie przeskanować wasz portfel, to po prostu wpisujecie tutaj, kopiujecie, wklejacie wasz adres portfela i wtedy wam się pokaże wasz adres, pokaże wam, jakie tam były transfery, jakie macie środki na tym portfelu. Mintscan. Dla każdego kosmonauty must have. Tutaj punkt 9 mamy agregatory do airdropów, na przykład Cosmos Pack. Wchodzimy sobie i możemy sobie sprawdzić, jakie będą przyszłe airdropy, które są potwierdzone, które nie są potwierdzone. Czasami możemy sprawdzić, czy się kwalifikujemy już na ten airdrop. I tak jak widać, no jest tego dość sporo. GK tutaj jakiś, tego nie znam. GK. A, tego Gelato. Jeśli stejkujecie tego Gelato, którego ostatnio odbieraliśmy, to również dostaniecie takiego GK'a. Ja chyba to Gelato całe sprzedałem za Secret Network. <laughs> Nic nie zastejkowałem, mi się wydaje. Nie pamiętam teraz. No ale dobrze jest od czasu do czasu wejść właśnie na taki agregator, bo są tutaj informacje, które moglibyśmy ominąć. Na przykład ClickServer też tutaj jest nawet potwierdzony, ale za dużo informacji nie ma. To be announced, to be announced dla stakerów probably Juno i Atom. No i teraz punkt 10. Tutaj macie wypisane wszystkie markety NFT właśnie na Kosmosie i na różnych innych sieciach. No, dla świeżych osób myślę, że fajny artykuł, podkleję Wam go również w opisie. A tymczasem ja już zawijam, bo jest fajna pogoda na zewnątrz, także idę się przejść albo się położyć na leżaku. Życzę Wam wszystkim wszystkiego dobrego, siemanko, pozdrówki, yo!